No dobrze, witajcie moi drodzy ludkowie, aczkolwiek dzisiaj troszkę nietypowo, ponieważ na potrzeby miesiąc chyba do tyłu Wzdychloga oraz moje własne. No dobrze. I skoro już w odpowiednim przebraniu, tak jak powiedziałem, jeżeli będzie możliwość załatwienia sobie tej ko- takiej koszulki, jestem Ken wystarczający, to czemu nie zrobić czegoś tak głupiego? Niemniej, możecie się śmiać w komentarzach. Natomiast jednak temat dzisiaj dość poważny, wyciągnięty z rękawa albo z innej części odzieży bądź ciała, dosłownie przed chwilą, bo miałem blokadę twórczą i palnęła z dużo mniejszym rezonansem niż w przypadku pewnego innego twórcy informacja o tym, że niejaki Hideki Kamija, czyli można w pewnym sensie powiedzieć ojciec współczesnych hack and slashy, ponieważ zarówno maczał palce w Devil May Cry'u, o tych klasycznych, ale również palce producenckie oczywiście, ale również jest dosłownie ojcem Bayonetty, czyli dwa najbardziej charakterystyczne e, hack and slashe o japońskich korzeniach. O jak, jeżeli ktoś nie wie, hack and slash to oczywiście <clears throat> gatunek gry, w której stawia się przede wszystkim na akcję oraz walkę, tłuczenie kombosów. Niemniej, nie o gatunku dzisiaj, a o samych twórcach, ponieważ obserwujemy pewien trend ostatnio, który można by skwitować takim o, powiedzeniem, że albo umrzesz jako bohater, albo będziesz żył wystarczająco długo, żeby stać się złoczyńcą. I o co tu chodzi? W momencie, kiedy spojrzymy na y, tych, y, nazwijmy to, tuzy świata gier, ty, tych, którzy, o, nazwijmy to, zaczynali albo wprowadzili coś, obserwujemy właśnie pewien trend, że albo odchodzą ze swoich y, rodzinnych studiów, to brzmi jakby na ten, na studia na jakiś kierunek, niemniej ze swoich y, rodzinnych firm, w których y, tworzyli gry, tworzyli, tworzyli marki i albo zakładają własne studio, tak zwany Hideo, Hideo Kojimbo, czyli Hideo Kojima. Swoją drogą ciekawe, czy to ma jakieś znaczenie, że jeden jest Hideki Kamija, H K, i drugi jest Hideo Kojima, też H K. Może tutaj jakąś teorię spiskową dałoby się z tego ukuć, ale to nie jest odcinek na foliową, yy, cyrk, cyrk foliową, czapkę z folii aluminiowej, <clears throat> tak? I tutaj nie bez powodu e, wspomniałem o tym, o tym powiedzeniu, ze względu na to, Co jest kuźwa? Sąsiad, ogarnij się. Dobra. Ze względu na to, że ci um, twórcy, ci autorzy, którzy odeszli ze swoich e, studiów, odeszli po to, żeby czy to stworzyć sobie nową markę, w której zabłysną, czy ratować swoje dziecko, tak? Zresztą nie bez powodu taki kontrowersyjny i filmowy z Ojca Chrzestnego tytułu, chrzestnego tytuł odcinka, czyli Look what they did to my boy. Zrób co, yy, zobacz, Boże, zobacz, co oni zrobili z moim chłopcem, tak? Ponieważ faktycznie tutaj niestety o, trzeba powiedzieć wprost, że o, tak jak zresztą tłumaczyłem niedawno swoim e, uczennicom, że każda idea na początku jest tylko ideą i jest w swoim zakresie niespodzianka idealna, tak? Perfekcyjna. To ludzie ją wypaczają. I niestety dokładnie to samo się dzieje z e, markami, z grami. Jeżeli zdecydowanie za długo ktoś trzyma na nich e, łapę, jeżeli stają się, co gorsza, stają się za bardzo zyskowne. Tutaj dosłownie możecie wstawić praktycznie dowolną grę z dłuższej serii. Nie wiem, Assassin's Creed, Far Cry. Jezu, co ja z tym Ubisoftem mam tak po drodze? No, z Elektronikami mam nie po drodze, no to przynajmniej z, Ubi- z Ubisoftem po drodze. Natomiast każda seria, która ma więcej niż nie wiem, dwie, trzy odsłony i nadal jest, jest, twórcy są w stanie na niej zarobić, w pewnym momencie staje się taką, no niestety, krową do dojenia kasy. No a umówmy się, że jeżeli jako twórca tworzycie pewien content, pewną um, wartość, pewne dzieło, no to nie chcecie, żeby ktoś ją rozmieniał na drobne, dopasowując ją do standardów rynku. Bo umówmy się, że Assassin wygląda tak, jak wygląda, bo poniekąd ludzie tego chcieli. I jeżeli Syndicate się nie sprzedał, to spróbowano nowej formuły, która zażarła w Origins, no i mamy Origins, yy, Odyseję i Valhalla, tak? Które są robione według nowej formuły, która obecnie jest starą formułą, tak? Znowu, Valhalla przestraszyła wszystkich czterystoma godzinami, nie osiągnięto aż tak dobrej sprzedaży, jak, jak się spodziewano, więc mamy Mirage, który wraca, w cudzysłowie, wraca do jedynki, tak? Dopasowywanie się do rynku. A umówmy się, że jeżeli, zwłaszcza jeżeli macie jakiekolwiek wyższe ego, tak? Jeżeli macie jakiekolwiek takie samozaparcie i wiarę w siebie, no to umówmy się, że ciężko wam, wam się będzie patrzyło, jak ktoś przerabia wasze dzieło. Jak to się właśnie to, co powiedziałem, rozmienia na drobne. A troszeczkę tak się dzieje w przypadku tych twórców, że oni y, rozpoczęli coś i fajnie, że to zażarło, fajnie, że y, Bayonetta czy Devil May Cry, y, czy no, nawet te Asasyny y, pierwotne są kultowe, Tylko że z czasem kultowość przestała mieć takie, takie znaczenie jak to, żeby na, no nie oszukujmy się, poniekąd sentymencie do marki stwo- tworzyć trochę mniej udane produkcje, tak? Oczywiście tutaj Adwokat Diabła, grałem w te wszystkie e, trzy, a chyba one, chyba one trzy są komputerowe i konsolowe, te Asasyny, Assassin China, Russia i India? Tak, China, Russia i India. Możliwe, że one miały inne nazwy, natomiast osadzone były w Indiach właśnie, w Chinach i w Rosji. I okej, to były mniejsze gierki, moim zdaniem one były względnie udane. Całkiem dobre. Natomiast no umówmy się, że w wielu przypadkach y, te duże marki, za którymi często stoją duże nazwiska, nie oszukujmy się, Bobby Kotick, Chris Avellone, hideo Kojima, o, tak, no tutaj oczywiście Ted Howard właśnie jest tym przedstawicielem, żyj wystarczająco długo, czy ten kurczę z Blizzarda, ten drugi. O, na szybko sobie nie przypomnę, natomiast generalnie o, główny, główna ta głowa w Blizzardzie, ta, która jeszcze została ostatnia chyba z czterech, oraz y, Ted Howard z Bethesdy, to są takie, o, takie właśnie przykłady ludzi, którzy zbyt długo, y, bądź może na zbyt mocno przywiązali się do marki, przez co w pewnym momencie właśnie stali się tymi złoczyńcami, którzy no siłą rzeczy już tak nadmuchali tą markę, że jeżeli nie będą jej dmuchać y, właśnie nowymi pomysłami, no to im ta marka upadnie i wszyscy będą narzekali, że y, kolejny Fallout nie jest tak dobry jak poprzedni, choć oczywiście y, mówimy o tych standardowych częściach Fallouta, one były powyżej średniej, tak? Ale jeżeli się teraz by y, zrobili, y, że tak powiem, by wrócił, zaraz sobie przypomnę, znowu nazwisko zapomniałem, ale jeden właśnie z dwóch twórców obok, obok Chrisa Avellona pierwotnego Fallouta, Brian Fargo, o, dziękuję, przypomniałem sobie, no to prawdopodobnie by chciał to zrobić tego nowego Fallouta, Fallouta, piątka była, nie, piątka była czy nie była? Była czwórka, było siedemdziesiąt sześć, czyli Fallouta piątkę bardziej w duchu Wastelandów trójki, które, jak wiemy, i tutaj zresztą Brian Fargo jest świetnym przykładem, że, zro-, że zrobił Wastelanda dwójkę, który trochę jak Baldur's Gate trójka dla Divinity Original Sin jest takim spadkobiercą mechaniczno-duchowym poniekąd. I o ile Wasteland dwójka jeszcze zaż-, zażarł, bo to było renowacja pewnej starej marki, o tyle Wasteland trójka czy Bard, Bard's Tale, opowieści Barda czwórka albo piątka, no nie zagrały.
Tak? Ponie-, ponieważ twórca poszedł w swoją wizję. Jakby na tyle zaufał temu, że, e, gracze kochają to, co dostali wcześniej, tylko trzeba to usprawnić, że się okazało, że te gry w pewnym sensie stoją w miejscu. A jak wiemy, jeżeli w-, e, to, co tłumaczyłem też ostatnio na lekcji, jeżeli my stoimy w miejscu, a wszyscy inni idą do przodu, to znaczy, że my się cofamy względem nich. Tak? Czy, czyli mówiąc po ludzku, zostajemy w tyle. I z jednej strony możemy, może nam się podejście Todda Howarda e, właśnie, czy nadal sobie nie przypomnę tego z Blizzarda typa? To jest chyba ten, co powiedział, że gracze nie wiedzą, czego chcą, znaczy wymyśl, to był dokładnie cytat, wymyślcie, że wiecie, czego chcecie, ale wy nie wiecie, czego chcecie. Powiedzenie tego na BlizzConie do całej widowni ludzi, graczy, którzy kochają gry twojej firmy, no, było strzałem w stopę, ale tak jak mówię, to jest jeden z tych przykładów już złoczyńców. Czy Briana Fargo, Hideo Kojimę, czy tego, no i oczywiście zapomniałem. A czy ich należy, nie wiem, gloryfikować, że oni odeszli? No nie, no bo tak jak w przypadku Briana Fargo i inXile i Fallouta, tak niestety w przypadku o, tych pozostałych twórców, oni nad, ty, nad tymi markami trzymali pewną pieczę, dbali o to, żeby pewien e, poziom tych e, gier, tych marek został zachowany. I w momencie, kiedy studio, czy to Capcom, czy to e, właśnie Bethesda, roz, e, w, w opinii twórców, w opinii ojców marki e, zbezcześciło ją, no to odeszli. Tylko znowu, okej, mamy przykład Kojimy i Death Stranding, gdzie to się udało, zażarło i cudownie, pięknie, super. Ale po drugiej stronie mamy właśnie Briana Fargo, którego gry, mimo że sygnowane nazwiskiem no jednego z ojców branży, obecnie nie są jakoś wybitnie rozchwytywane, tak? O, zresztą to, co mówiliśmy, nie wiem, ze dwa, w zeszłym tygodniu czy ze dwa tygodnie temu, nie więcej niż trzy, bo o tym pamiętam, że w gruncie rzeczy to, co powiedziałem już wcześniej, Baldur's Gate trzy to jest Divinity Original Sin, tylko że w innym świecie przeniesiony na Forgotten Realms, czyli y, świat, w którym się dzieje między innymi Wrota Baldura, Neverwinter i inne tego typu historie, tak? Czyli w pewnym sensie, nie oszukujmy się, powiem teraz oczywistość, zmiana jest potrzebna.
Natomiast wiadomo, że jeżeli o, zmiana za bardzo odbiega od... Y, jeżeli ktoś na przykład by robił Wzdychloga i by go zrobił w jakimś totalnie komediowym stylu prankowania kogoś, to prawdopodobnie bym reagował bardzo wyskokowo na to, ponieważ no, wzdychlog nie jest pod prankowanie, pod y, robienie sobie jakichś wielkich heheszków, pod format komediowy. Wzdychlog w zdecydowanej większości, wzdychlogi są pod właśnie takie dysputy, pod y, takie pogadanie przy ognisku. I jako, nazwijmy to, ojciec marki Wzdychlog, Boże, jeszcze w życiu nic tak mm, zarozumiałego nie powiedziałem, ale chyba dobrze mi z tym. Jako ojciec marki Wzdychlog, no nie podobało mi się to, że, um, że ktoś nie zachowuje pewnego szacunku do mojego pomysłu, do mojego formy, mojej formy prowadzenia y, tego typu materiału, tak? I dlatego czy, mm, czy y, tego właśnie, y, co, co odszedł od, od Bayonetty, czy Hideo Kojimę, tak moja pamięć do imion, o, czy właśnie Briana Fargo, owszem, szanuję, rozumiem, natomiast też zdaję sobie sprawę, że dla niektórych ludzi ta marka, ten pomysł, to będzie największa marka i pomysł w życiu, zwłaszcza jeżeli y, poświęcali temu, nie wiem, tak jak w przypadku Hideo Kojimy i Metal Gear Solid, bo pamiętajmy, że chyba taką najbardziej znamienitą serią od Hideo jest Metal Gear Solid, no to podejrzewam, że z piętnaście, pff, pff, dwadzieścia lat na spokojnie poświęcił swojego życia na tę markę, po czym zrobiono z niej słabego online'owego shootera. I tak, jestem w stanie chłopa zrozumieć, że stwierdził, patrz, co oni mi zrobili z marką, i stwierdził, że on w tym, w tej profanacji udziału brał nie będzie. Natomiast no, w, te, w takich sytuacjach trzeba się liczyć z tym, że o, duża marka u dużej firmy zostanie i oni będą z niej trzymać pieniądze, natomiast ty możesz nie stworzyć już tak o, dobrego, tak wybitnego, tak skutecznego w przyciąganiu ludzi i w dawaniu im radości z grania dzieła. No dobrze, mam nadzieję, że w tej jakże zacnej koszulce, dosłownie świeżo wyjętej z opakowania na Wzdychloga, o, wyczerpałem temat w sposób dla Was ciekawy. Jeżeli film się podobał, no to oczywiście łapka, subskrypcja, komentarz, ewentualnie w innej kolejności. To już zostawiam Wam w dowolności. O Jezu, nie. Ostatnio nie czuję, jak rymuję, tak? Do zobaczenia i trzymajcie się.